Ruch Oporu, sezon drugi, odcinek trzeci. Wypad z mojego złomowiska to własność klanu Expo. O czym on bredzi? Jaki klan? Przecież jesteśmy w nicości, kompletnie, w bezkres, nicość. Spokojnie, robotyczny przyjacielu, wytłumacz, o co ci chodzi. To własność klanu Expo. Jakiego znów klanu Expo? Nie wiem. Za to ja wiem. Klan Expo to klan założony dawno temu w Dorado. Dorado? Jak to Dorado? To był klan, który miał pokonać złe, złego pana. Nie wiem, czy mi się to udało. Osobiście nie obchodzi mnie to. Ale to coś. Możliwe, że jestem powiązane. Powinniśmy nie niszczyć tego. Zaraz cię rozwalę. Ronan! Zaraz poczujesz się jak Oppenheimer. Co? Kto? Ha! Dezintegruj. Ronan! Wreszcie zostałem wyzwolony. Papa. Kto to? E, gdzie ja jestem? O nie. Wróg, wróg, wróg. Jaki wróg? Nawet go nie znasz. Ale co się stało z Ronanem? O nie, do, to doskonałość. Wróg, wróg, wróg. Spokojnie, ej! Nie wiem, dlaczego tu jestem i kim są ci ludzie, ale pokonam cię dla ich dobra. Ej, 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 spokojnie! Odpuśćmy na chwilę, dobra? To moi przyjaciele. Ta, przyjaciele. Jestem Giovanni. Tak właściwie umarłem. No i gdzie jestem? Powinienem trafić do Eteru, prędzej do Dorado. No właśnie stamtąd go znam. Jak to? Czyli ty także wydostałeś się z Dorado? No nie, no jak to? Po prostu książę Kevin mnie zabił. No i... Ale jak cię zabił, to czemu tu jesteś? No, ja sam tego nie wiem. Pamiętam, że coś mi się stało niedobrego. Dobra, to może, nie wiem, pomożecie mi odszukać na odpowiedź. Właściwie musimy stąd wyjść. A gdzie jesteśmy? W nicości.